Witajcie kochani w kolejnym odcinku Wolność na kołach. Wolność na kołach przywiozła nas teraz do Francji. Jesteśmy w pięknym skansenie. Dano piękne miejsce. Idziemy zwiedzać skansen. Piękne słomiane chaty. Słuchajcie, nie znam historii tego. Po prostu podziwiam to z wykonania, z wyglądu. Bardzo ładnie to wygląda. Tu można wejść do tej chaty. Każda chata jest dedykowana jakby tutaj rybakom. Bardzo ładnie jest w tych chatach. Są też zdjęcia. No fajne miejsce. Super. Idziemy do następnej. Zobaczymy, co tam jest w następnej. Mamy kolejną chatę. To też chata rybaka. Sieci wiszą. Pewno od średniowiecza jeszcze. Zobaczymy, czy spróchniały, czy nie. Mocne sieci. I tak wyglądała chata kiedyś rybaka francuskiego. A jesteśmy na wysokości Perpignan. W stronę morza żeśmy sobie zjechali. Mamy fajną miejscóweczkę, później Wam pokażę. I tak przypadkiem trafiliśmy na ten skansen. Bardzo fajne miejsce. I ten skansen jest nad samym jeziorkiem. Jeziorko mamy tutaj. Fajne miejsce, fajne plaże. Do spacerów. Ludzie sobie spacerują, my też sobie spacerujemy. Jest bardzo sympatycznie, powiem Wam szczerze. Zaraz zobaczymy, jaka ta woda jest. Nie wiem, czy tu się ludzie kąpią, czy nie. Tam mamy jakieś łódeczki, na pewno łowią jakieś rybki. Bo jeśli ryby były w średniowieczu, to i teraz są. Jedziemy rowerkiem, bo są takie ścieżki. Pokażę Wam wszystkie te chaty. No one są wszystkie takie podobne, takie same. Po prostu drewniane domki i jakieś takie ogrodzone gdzieś tam obejście. No ludzie w tamtych czasach też jakoś sobie tam grodzili te obejścia. Tak ten skansen wygląda. No tak przy okazji fajnie jest coś zwiedzić innego, bo nie mieliśmy jakiegoś celu. Wszystkie jednakowe te domeczki. Niezamierzone rzeczy są najfajniejsze, bo jak się tak przypadkiem trafi na takie rzeczy, no gdzieś tam z Polski jechać, żeby taki skansen obejrzeć, no to trzeba być fanem skansenów. Ale tak będąc przy okazji, no to fajnie jest zobaczyć coś innego. Słuchajcie, to tyle ze skansenu. No obejrzeliśmy ten skansen. Ogólnie tam kasa biletowa jest i pewno w sezonie to jest to płatna atrakcja, ale w tej chwili nikogo tam nie było, więc nie płaciliśmy za wejście. Gdybym miał zapłacić, chyba by to nie było tego warte, ale tak za darmo, jak obejrzałem, jest ok. Jedziemy, słuchajcie, sobie tutaj między morzem a jeziorem, taką ścieżką. Po prawej stronie mamy morze, po lewej stronie mamy jeziorko. Całkiem sympatycznie, bo jest cieplutko. Nie ma słońca jakiegoś wielkiego. Oczywiście jedziemy rowerkami, bo to nasza kolejna wolność, która po prostu w takich miejscach nas fajnie wozi.
I można kilometrów trochę przejechać. I zaraz Wam pokażę, gdzie my stoimy sobie autkiem. Miejscóweczka fajna. Tu stoi nasza wolność na kołach. Zaparkowane mamy tak wzdłuż ulicy. Tam jest taki parking dla osobówek. Oczywiście w sezonie to pewno osobówek tam by było sporo. Mogłoby się to komuś nie spodobać. Ale jest poza sezonem. O, my tutaj stoimy. Więc możemy sobie stać. Jakiegoś zakazu żadnego nie ma. Droga też jest bez zakazu dojazdowa, także można sobie dojechać bez żadnego problemu ciężarówką. Słuchajcie, i no tak jak my, wziąć rowerki i zwiedzić całą okolicę. Dobra, odezwę się później, bo tu jedziemy, jedziemy, tam mamy jakieś miasteczko. Zobaczymy, co w tym miasteczku jest. Fajne popołudnie, jest cieplutko, także jest sympatycznie. Tu mamy taką ścieżkę rowerową. Właśnie to jeziorko mamy tam po lewo, nie wiem, czy go będzie widać. Bardzo fajnie. Jedziemy sobie ścieżką w stronę miasteczka. Po prawej stronie mamy morze. O, tak to wygląda. Piękne plaże. Zobaczymy, co to miasteczko kryje. Może coś fajnego uda nam się nagrać. Tu po prawo mamy parkingi, ale słuchajcie, z tego co widzę, to tylko dla osobówek. No tu wjazdy są takie po prostu, no na osobówkę, no. Tu ciężarówką niekoniecznie. Mamy takie fajne przejście pod ulicą. Znaczy przejście, to jest droga rowerowa, żeby nie chodzić po ulicy. To jest fajnie zrobione dla rowerków, żeby sobie można było jechać na drugą stronę, w stronę morza. Zobaczcie, już jesteśmy po drugiej stronie ulicy i ścieżka rowerowa prowadzi dalej. Ścieżki rowerowe w tych miasteczkach pięknie są porobione. O, i tutaj nie można wjeżdżać motorami, samochodami, ale rowerem jak najbardziej można wjeżdżać. Tam jakiś bar jest. Nie wiem, jak on tam funkcjonuje. Może podjedziemy tam. Zobaczymy, to Wam pokażę. Jedziemy do tego baru. Zobaczymy, jak to tam wygląda. Słuchajcie, bar tak wygląda. Bardzo fajnie. Tu można coś zamówić, zaraz zobaczymy. Idziemy zobaczyć, jak tam jest dalej. Piękne parasolki. No i plaża, jak wszędzie, morze, fajnie, sympatycznie. Dobra, wracamy, może coś nam się uda zamówić. Słuchajcie, bardzo fajny bar przy samej plaży. Tam morze szumi, tam palemki rosną. No jest sympatycznie. Czyli pstryczek Van Life został włączony. Słuchajcie, Francja też jest piękna. Postaramy się Wam pokazać troszeczkę Francji w dzisiejszym odcinku. Ludzie przyjeżdżają w takie miejsca, płacą bardzo dużo za wycieczki, a my jesteśmy po prostu tutaj w pracy, tak przy okazji, więc jesteśmy zadowoleni, że możemy skorzystać z takiej formy wypoczynku. Pobędziemy może tu dwa trzy dni, zobaczymy, będziemy Wam pokazywać. Pojedziemy później do miasteczka, zobaczymy, co kryje to miasteczko, także do później. Restauracja bardzo fajna, słuchajcie. Wypiliśmy sobie tam drineczka, zapłaciliśmy dwadzieścia euro. Tanie nie jest, ale warto korzystać, fajnie. A tu słuchajcie, jedziemy sobie promenadą. Po lewej stronie mamy piękne hotele. Oczywiście dla turystów wszystko. Pewno taki apartamencik to kosztuje tutaj w sezonie. Po prawej stronie mamy plażę, mamy morze.
No jest fajnie. My tu całkiem gratis sobie to wszystko zwiedzamy. Tak przy okazji. I to jest sympatyczne w naszej pracy. Pojedziemy tu jeszcze kawałek taką promenadką. Jest droga dla rowerów. Fajne to są rozwiązania wszędzie w miejscach tych turystycznych, że są ścieżki dla rowerów. Nam to bardzo ułatwia zwiedzanie. Ścieżki równiutkie. Bardzo fajne miasteczko turystyczne. Saint, coś tam, coś tam. Muszę zobaczyć w goglach, bo naprawdę te nazwy francuskie to nie są łatwe. Ja bym chciał Wam przekazać po prostu wszystkie szczegóły, ale ja niektórych tych miast po prostu nie mogę wymówić. No to jest ścieżka dla rowerów, ale ludzie sobie spacerują. I jakoś tak jak są na wakacjach, to nie ogarniają, że są na ścieżce dla rowerów. No i trzeba też uważać, czasami na nich zwalniać. Po prawej stronie jest chodnik, ale no, ludzie chodzą sobie wszędzie, po prostu są na wakacjach, to są wyluzowani i nie patrzą, czy to jest ścieżka dla rowerów, czy to jest promenada. Po prostu spacerują i tyle. O, słuchajcie, fajne miejsce. Bardzo ładnie porobione ścieżki. Dla dzieciaków chyba bardziej takie coś. Ale może tam wejdziemy? Zobaczymy, co tam jest. Tu jest jakiś bar. No jak będziemy wracać może. No fajnie, latem po prostu. Dzieciaki tutaj fajną zabawę mają. No, jest fajne, słuchajcie, popołudnie, cieplutkie, więc warto dzisiaj troszeczkę pozwiedzać, bo jutro patrzyłem na pogodę, to chyba będzie tutaj deszcz, więc jedziemy w stronę słońca, czyli jutro ruszymy w stronę Hiszpanii. Gdzie się zatrzymamy? Nie wiem, po prostu zobaczymy, bo my tak wszystko na spontanie. Piękne, szerokie plaże, no latem na pewno jest tu sympatycznie, chociaż i teraz jest fajnie. Ja bym powiedział, że teraz jest fajniej niż, niż chyba latem, bo latem na pewno jest tutaj dużo ludzi, chociaż teraz też nie jest już tak mało. Co chwilę mamy takie bary. Możemy sobie tam wejść coś zjeść, nie wiem, wypić drinka, wypić wodę, wypić kolę. Kto co woli. Tam się ludzie kąpią w morzu. Dla mnie trochę na taką kąpiel trochę chłodno. No ale to są południowcy, więc oni mają temperament. Im jest chyba ciepło. Tam gdzieś wszyscy grają sobie w koszykówkę. Bardzo fajnie. Każdy sobie szuka dla siebie jakiejś atrakcji. Dla mnie atrakcją jest pojeździć rowerem i pozwiedzać, też jest bardzo fajnie. Tam jest fajny park dla dzieciaków pompowany, no taki jak wszędzie, no nic, nic, nic innego, gdzie by po prostu w miejscach turystycznych można było coś innego znaleźć. Ale to jest chyba główna plaża w tym miasteczku. Tam mamy jakieś wesołe miasteczko, zaraz dojedziemy do niego, to Wam pokażę. A może skorzystam? Zobaczę, nie wiem. Niby te miejsca są podobne. Chłopak mi pod rower chciał wskoczyć, ale opanowałem sytuację jakoś. Słuchajcie, naprawdę na tych przechodniów to trzeba uważać, bo one chodzą. W ogóle nie patrzą na, na nic, kompletnie. Wesołe miasteczko, dzieciaki się bawią, super. Mamusie razem z nimi. Tu mamy taki ryneczek. Nie, to ryneczek, nie wiem jak to nazwać. No restauracje, restauracje, hotele. Ludzie siedzą, piją kawkę, jedzą pizzę.
No po prostu, no. Trzeba uważać na dzieciaków, bo dzieciaki jeżdżą na rolkach. Fajne miejsce turystyczne. Osobiście, gdybym miał zapłacić za wycieczkę, nie wiem, z dziesięć tysięcy, nie wiem, czy ja bym chciał tu przyjechać. Mnóstwo ludzi, gwar, ale no ogólnie powiem Wam, w moim przypadku, gdzie sobie zwiedzamy tak przy okazji te miasta turystyczne, no słuchajcie, każdy na swój sposób po prostu spędza czas, tak? Mi się to podoba, ale inni przyjeżdżają, płacą kupę forsy tutaj za wycieczki. No i po prostu, o, tu mamy jakiś sklep, Carrefour otwarty. Nawet może zobaczymy, może wejdziemy. Zobaczymy, jakie tam są ceny. Mamy też tu porcik, to jest miejscowość Saint-Nazaire. Słuchajcie, nie wiem, jak to się wymawia. Ja mówię tak, jak się pisze. Tu mamy taki, ale zobaczymy, czy tym rowerkiem można jechać, bo jest taki wypuszczony w morze pasaż, ale zaraz zobaczymy, czy tylko pieszo, czy rowerem też można. O, rowerem nie można, rower trzeba zostawić, można tylko tutaj spacerować, ale jest takie fajne miejsce, wypuszczone tam sporo w morze. To jest takie wejście do portu. Pieszo nie będziemy szli, tak Wam pokażę. Porcik tak wygląda. Jachty parkują, jak we wszystkich nadmorskich turystycznych miejscach. Bardzo fajnie. I tu jest taki spacerowy, po prostu wypuszczony chodnik w morze. A tu mamy morze i tam piękne góry. Tych gór tak jest nie widać, bo jest troszeczkę zamglone, a tak wygląda plaża. Tak wyglądają hotele przy plaży. Fajne miejsce. Piękna mewa przyleciała sobie do śmietnika. Słuchajcie, tak z bliska nie widziałem jeszcze. Zobaczcie, jak sobie tutaj sprytnie radzi. I teraz sobie co, ona do kosza sobie tam zajrzy? Nie wiem, ale bardzo ładna jest, taka czyściutka. Z takiego bliska nie widziałem jeszcze takiego ptaka. Zobaczymy, jak blisko mi się uda podejść do niej. No, podchodzę blisko. Bardzo ładna jest. Słuchajcie, to jest ten metr od niej. <laughs> A ona sobie tu grasuje po śmietnikach. Tylko trochę jej przeszkadzam. Dobra, to już nie będę jej przeszkadzał. Niech ona robi swoją robotę tutaj. Ale jest bardzo ładna. Dosłownie pół metra od takiego ptaka. Nie wiem, oswo- oswojona jest po prostu. Jednak odleciała. Słuchajcie, wstąpiliśmy do sklepu. No tu francuskie ceny to rzeczywiście są takie porażające trochę, z tego co ja widzę. Na przykład cebula czerwona trzy czterdzieści euro za kilogram. Czosnek jedenaście euro za kilogram. Ziemniaki euro osiemdziesiąt dziewięć. No Francja jest droga. No już jedziemy do autka. Słuchajcie, fajna miejscowość, zwiedziliśmy, jesteśmy zadowoleni. We Francji nie byliśmy w żadnym takim miasteczku nadmorskim, teraz się udało. Bardzo sympatycznie. Jedziemy do autka. Jutro będziemy wyjeżdżać stąd, bo patrzyłem pogodę, jutro ma padać deszcz. Jest bez sensu tutaj jakby siedzieć. Jedziemy w stronę słońca. Także do usłyszenia z kolejnej miejscówki, pewno już z Hiszpanii.